Szanowni Państwo, przedstawimy dzisiaj nasze wyniki politycznego śledztwa, które dotyczą właśnie włocławskiego OSiR-u. Sprawa jest dosyć skandaliczna, ponieważ mamy tutaj do czynienia z bardzo poważnym układem politycznym o charakterze, powiedzmy, politycznego wędkarstwa, gdzie zarzucana jest przynęta, a wyławiane są publiczne pieniądze. Przede wszystkim y, trzeba zaznaczyć, że od dwa tysiące osiemnastego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mamy nagły wzrost kosztów utrzymania ratowników miejskich z włocławskiego WOPR-u. Sprawa wybuchła wtedy, kiedy dyrektorem włocławskiego OSiR-u został Piotr Ordon. Poprosiliśmy o dokumenty, część dokumentów dostaliśmy, ale brakło analiz, brakło protokołów z przetargów przede wszystkim. I teraz pytanie, czy ktoś celowo nie chce nam dać tych dokumentów? Być może jest coś w tych dokumentach, czego ci ludzie się boją. I tutaj będziemy zadawać kolejne pytania. Po drugie, dlaczego konkurencja nagle znikła? Prawo zamówień publicznych, proszę Państwa, jest jasne. Jest przetarg, startują niezależne firmy, wygrywa ta, która jest y, najtańsza. No i tutaj dochodzimy do sedna. Dlaczego konkurencja nagle zniknęła? Dlaczego akurat w tym momencie, kiedy dyrektorem został pan Piotr Ordon, protegowany pana Marka Wasilewskiego, pana Marka Wojtkowskiego? No i dlaczego akurat wtedy W O P uzyskał monopol na publiczną kasę? Tutaj dochodzimy do tak zwanego politycznego jądra ciemności, gdzie musimy zadać już konkretne pytania o konkretne nazwiska. Dlaczego pan Marek Wojtkowski, były prezydent Włocławka, nie zrobił nic, kiedy nieuzasadnione koszty wzrosły o trzysta trzydzieści siedem procent? Dlaczego nie y, zapytał pana dyrektora, bądź y, być może go to nie interesowało? Drugie, dlaczego i jaką rolę odegrał pan były już dyrektor Piotr Ordon? Czy był być może architektem tego, bo to zaczęło się za jego kadencją, czy być może po prostu biernie podpisywał dokumenty, które ktoś mu pod-, podawał? No i jest jeszcze kolejna osoba do tej triady, ale o niej opowie już pan Dariusz Karpiński z Ruchu Narodowego.
Sprawa, o której wspomniał kolega Paweł Rudnicki, jest bardzo ważna, ale robi się jeszcze poważniejsza w momencie, w którym zaczniemy przyglądać się osobom, osobom odpowiedzialnym za cały ten proces. Eee, W całym, w centrum całej tej historii mamy jedną osobę, która jest odpowiedzialna za dwie różne funkcje. Nawet trzy funkcje. Z jednej strony jest radnym miejskim i członkiem do spraw komis- członkiem Komisji do Spraw Kultury i Sportu, czyli jednostki, która powinna kontrolować. Z drugiej strony jest wiceprezesem W O P, czyli podmiotu kontrolowanego. Ta sama osoba jest również kierownikiem w OSiR-ze. Mowa tutaj o panie radnym Wasilewskim. I tak naprawdę teraz rodzi się pytanie o konflikt interesów. Bo jak jedna osoba może być po stronie kontrolującego i po stronie kontrolowanej? Każdy w takiej sytuacji właśnie sobie zadaje pytanie, czy można rzetelnie coś, czego samemu jest się współautorem i beneficjentem, rzetelnie kontrolować. Dziękuję.
Podsumowując, yy, trzeba zadać na koniec trzy konkretne pytania. Czy było na takie działanie przyzwolenie byłego prezydenta Marka Wojtkowskiego? Drugie, jaką rolę odegrał tutaj były dyrektor y, O S I R Piotr Ordon? Trzecie, tutaj jak to możliwe, że radny Marek Wasilewski jest jednocześnie jako wiceprezesem W O P R u, jest beneficjentem publicznej kasy, a także sam decyduje o tych podwyżkach. Szanowni Państwo, to już jest, nie jest pierwsza nasza akcja, kiedy rozpoczynamy proces publicznego rozliczania samorządowców. Po y, sprawie z miejscami zamieszkania, teraz bierzemy się za kolejnych radnych. Także nasze działanie też będzie kolej, y, miało jakieś skutki. Domagamy się od pana prezydenta Krzysztofa Kukuckiego zrobienia kompletnego audytu za lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dodatkowo interwencji Regionalnej Izby Obrachunkowej. My ze swojej strony oczywiście złożymy odpowiedni wniosek do prokuratury, a także do Najwyższej Izby Kontroli, aby ta sprawa oczywiście nie została zamieciona pod dywan, żeby ona została wyjaśniona do, do ostatniej jakby złotówki. Z mojej strony to wszystko. Czy są jakieś pytania?
Zgadza się. W ogóle dzisiaj jeszcze przed przyjazdem tutaj nie, zdo, nie zdążyłem się do końca z tym zapoznać, ale tutaj w tej teczce, proszę Państwa, to jest OSiR, to jest tylko wierzchołek góry lodowej, proszę Państwa, ale tutaj jeszcze, jak jesteśmy przy OSiRze, pamiętacie Państwo sytuację, kiedy tutaj na basenie doszło do skandalicznego zajęcia lokalu przez nowych jakby najemców, kiedy zostały wymienione zamki, no i zostały złożone tutaj, sprawa została założona do sądu i mam tutaj skan oczywiście z sądu, że poprzedni najemca wygrał sprawę z, tutaj z OSiR-em. Została nałożona kara w wysokości siedem i pół tysiąca złotych bądź dziesięć dni aresztu, ale proszę Państwa, nie na kogo, nie na Piotra Ordona, tylko na panią nową dyrektor. Ja tutaj mam apel do byłego już dyrektora OSiR-u, żeby honorowo, żeby stawił się do tego aresztu na dziesięć dni, tak jak tutaj jest w tym wyroku sądu, a nie zmuszał biedną kobietę, która Bogu ducha winna, jest teraz dyrektorem, po prostu objęła schedę po, po tym panu, albo żeby nie obciążać y, kosztami siedem i pół tysiąca nas, podatników, jako mieszkańców. No to jest, proszę, proszę Państwa, skandal. Skandal goni skandal. No i my będziemy oczywiście stać na, na, na straży. Tak jak powiedziałem, tutaj w tej teczce to jest wierzchołek góry lodowej, bo ponieważ mieszkańcy tłumnie naprawdę na nasze apele się odzywają, sami nam dostarczają pewne jakby tropy, którymi możemy się zajmować. No i oczywiście z przyczyn po prostu nie jesteśmy ani dziennikarzami śledczymi, nie jesteśmy zawodowymi politykami, nie jesteśmy też prokuraturą. My robimy po prostu, proszę Państwa, co możemy, aby te pieniądze we Włocławku znaleźć, ponieważ dług Włocławka ciągle rośnie, a pieniądze są przepalane. My nie możemy na to pozwolić. Dziękuję.
Ja chciałabym, żeby, pan, żeby panowie konkretnie powiedzieli, jakie niezgodne z prawem, niewłaściwe działania zarzucacie tym osobom, o których mówicie. To znaczy Piotr Ordon, to znaczy Marek Wasielewski. Konkretnie, jakie działania, co oni robili? Mówił pan o, mówił pan o kosztach, że wzrosło o trzysta procent.
Konkret... Tak, tak. Właśnie za kadencji tych panów, o których pani redaktor mówi, doszło do zmiany ustawy o zamówień publicznych we Włocławku, akurat konkretnie do zamówień na usługi ratowników. I to nie jest tak, że tutaj nastąpiła jakaś inflacja, bo to zostało zawsze opisywane w tych przetargach. Tak naprawdę usługi, które były oferowane w dwa tysiące piętnastym za mniejsze kwoty, były zdecydowanie szersze. Obejmowały baseny, obejmowały jeziora, obejmowały jeszcze imprezy, które obsługiwał W O P R. W tej chwili te usługi zostały skrócone, Jakby obcięte i skupiły się tylko na basenach i tylko na jeziorach. Każde kolejne dodatkowe usługi będą wyceniane dodatkowo. Proszę Państwa, dla mnie to jest skandal i dlatego domagamy się, aby tą sprawę wyjaśniła właśnie prokuratura.
A jak sytuacja wygląda w tej chwili?
W tej chwili oczywiście za, do, w dokumentach za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok mamy zamówienie na usługi ratowników W O P R, który jest tutaj właśnie monopolem, który jest beneficjentem głównym, na półtora miliona złotych. Ratownicy, którzy tutaj obsługują właśnie te obiekty, oni są zwykle zatrudniani na umowę zlecenia i to jest tak, że zarabiają najniższą krajową, którzy, gdzie jest reszta kasy? Gdzie jest reszta kasy, proszę Państwa? Tutaj ja zadaję teraz to pytanie.
Warto tutaj nadmienić, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku ta kwota wzrosła blisko sto procent.
Jeżeli nie ma więcej pytań, w takim razie dziękuję.